Siema, tutaj Miklusi, Miklusi dwieście dwadzieścia dwa. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zajmujemy się dokładnie tak strefą wielkanocną. Tak, wiem, że spóźniony w ogóle ever. <clears throat> Święta, święta i po świętach. Ale no, to przez problemy techniczne, które uniemożliwiły mi e, nagrywanie. <clears throat> Uniemożliwiły mi nagrywanie filmów. Więc nagrywam to jedenastego kwietnia. No i już po problemach i pewnie wrzucę to, ten filmik jedenastego kwietnia. Także no, <clears throat> zbudujemy sobie takie wielkie białe jajo. Jeszcze tutaj będzie dużo jajek. No bo wiecie, strefa wielkanocna musi być w ogóle wszystko wow. Dobra, to będzie taka wysokość. I to będą jaja z pisanką. No oczywiście dużo kolorowego betonu. Więc oczywiście sobie zrobimy wzorki na tych jajach. O, jajeczko mamy już. Wielkanocne. Dobrze, nigdy nie myślałem, że spóźnię się z tym odcinkiem, ale no dobra, no. Niech tam będzie. Jest też dwieście dziesiąty odcinek, czy tam dwieście dziesiąty. Nie wiem, czy muzyka nie jest za głośno. O, tak powinno być dobrze. I wiecie co, na to sobie użyjemy co większych wymiarów. Takie duże jajo. Takie? Nie. No dobra, może być takie. I powiedzmy, zacznijmy pierwszy wzorek.
Także no. <clears throat> Jeszcze kurczaczki pobudujemy i w ogóle. Uważam, że będzie naprawdę dobrze. Uważam, że będzie dobrze. Dobra, to będzie, to było takie e, wzniesienia. Dobra. Także no. <clears throat> Jesteśmy. Z ja jestem z powrotem. Skoczyłem po więcej bloczków. Czegoś się tak słabo przygotowuję do odcinków, sam już nie wiem. Użyjmy takiej prostej dekoracji na całe to jajeczko. Pyk. Gigantyczne jajo. Przez jakąś gigantyczną kurę musi być zrobione, nie? Ajajaj. Słabo, nie przekonuje mnie to. Na wow, wow, na razie. Skoro mnie nie przekonuje, to zrobimy coś takiego. <clears throat> No. Myślę, że teraz będzie detal o wiele ciekawszy. Tak wiecie, randomowo trochę. Może być. Co jest taki lag, widzieliście? Wypchało mnie. Wypchało mnie w górę. No, buduję jajko, jest Wielkanoc, więc muszę powiedzieć, ale jajca! Dobra. <clears throat> Lany poniedziałek.
Strzelam z lanego poniedziałka, już jest jedenastego kwietnia, kiedy to nagrywam. Wrzucę film pewnie, kiedy nagry... kiedy ten. Wrzucę, wrzucę film, kiedy nagrywam. Wrzucę film jak z kolejnym wyzwaniem. I mam taki pomysł, że odpowiadam na pytania ciężkie, jeżeli nie odpowiem, wiatro wody na łeb. To będzie dobre. Będzie bardzo dobre, słuchajcie. Już kończymy? Dobra, możemy. Może być, nie? Jeszcze tam ewentualnie pododa-, podo-, podo-, pododawamy. Oh yeah. Ale głupio. Dobra. Białe jajco teraz. Zbudujemy. Białe jajco gdzie? Białe jajco tu. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Nie, bez jaj. Za małe. A jak? To też ma być takie duże jajco. A więc tak, słuchajcie, a więc tak. <clears throat> Będziemy sobie ogarniać. Mam pomysł chyba na ten wzorek. To być połączone, to tak zrobimy. Później znowu dół. Później góra, rozumiecie? <clears throat> I później znowu dół. A więc no, jeszcze raz przypomnę, muzyka jest mojego autorstwa w tle. To fałszowanie, które słyszycie. A więc tak. No już zbliżamy się powolutku do końca trwania tego sezonu.
O. O. Ale tutaj zaszła dziwna sytuacja. No dobra, niech, i będzie, niech będzie i tak. Ale dziwna sytuacja tutaj zaszła. Szkoda, że jeszcze nie ma tutaj na Bedrocku na P S cztery tych wiśni, kurde. Ale dobra, na czwartym sezonie zbuduję jakąś romantic wyspę i będę po prostu tam robił yy, tą wiśnię. No i tak. Teraz zielone sobie damy. A zielone będą miały... Jakie mogą mieć zielone? Wiecie co? Takie. Takie bardzo... No, trzeba przyznać, że prościutkie wzorki. Bardzo prościutkie. Ale myślę, że jak najbardziej oczywiście urocze. Bo to tu chodziło, nie? Kurde, jak to dawno było. Ogarnialiśmy <clears throat> sobie strefę świąteczną. W ogóle ten sezon tak szybko przeleciał. Już jesteśmy na, na prawie końcu. No, zostało mi jakieś półtorej miesiąca tutaj gry. Dwa miesiące albo półtorej miesiąca. No, chyba raczej dwa. <clears throat> Bo są dwa wyjścia. Możliwe, że zakończę odcinek na dwieście pięćdziesiątym szóstym, czyli tak jak ja, mój dawny termin. Albo na dwieście trzydziestym czwartym, no też fajna liczba. dwa, trzy, cztery, to wiecie. Jeszcze jedno jajco. Ech. No patrzcie. Jakie chamstwo. Także, także no. Sobie powtykam te dziurki. <clears throat> Dobra, jeszcze jedno mi z-, zabrakło, powiedzmy. Ej, no to jajko będzie jedno z lepszych, trzeba przyznać.
Także w czerwcu najprawdopodobniej przerzucimy się na nowego save'a. Będzie intro, będzie kamerka. Przede wszystkim będą emocje. Bo ten sezon już trwa, no kurde. Ile już? W tym miesiącu dziewiąty miesiąc albo ósmy, nie jestem pewien. To już prawie rok to trwa. Więc no bardzo długo. Poprzedni sezon trwał tylko równiutkie cztery miesiące. Czy cztery miesiące i dwa tygodnie. Tak, cztery miesiące i dwa tygodnie. A tutaj chciałem, żeby to trwało równe... Żeby to trwało... Ten, równe... Yy, no prawie rok równy. Tak, równe dziesięć miesięcy, czy tam dziewięć. Ale fajne, fajnie to będzie wyglądać, dziesięć miesięcy, to wiecie. Wow. I sobie zrobimy tutaj taki wzorek na górę. Z niebieskiego betonu. Ej, ale ładnie się to prezentuje. <clears throat> No uważam, że jedno z lepszych jajek. A, wi- a w ogóle czerwonego nie użyłem. <clears throat> Więc tak. Nie wiem, gdzie by dać to jajo. Chyba tu. Tutaj sobie użyjemy już <clears throat> pomarańczowego. Ale i czerwonego. Ciemno się robi. Ja wiem. To się nazywa jajo. Wąskie i wysokie, nie? O, możemy coś ala szachownica zrobić. W innych kolorkach.
<clears throat> No i też jako detal, kurde, ale słabo widać. Możemy postawić sobie takie, powiedzmy, mniejsze jajeczka. Albo zbudować coś a la gniazdo i je w takim kręgu dać. <clears throat> Dobra, przyszedł czas na azalię. Też mi się tak z wiosną kojarzą te drzewka. Kurde, najbardziej wiśnie i to jest od jeden dwadzieścia, no jak na złość nie mogę, kurde, zainstalować jeszcze preview. Bo nie jest to dostępne na Bedrock, znaczy jest to na Bedrock Edition, ale nie na P S cztery, a ja gram na P S cztery. Ale dobra, liczy się najważniejsze, czyli coś, co jest religijne. Znaczy to chodzi bardziej o to, że wiosenno-wielkanocna. Wielkanocno-wiosenna, no nieważne. U mnie akurat za dworkiem bardzo fajny klimat. Czy za dworkiem. <laughs> Na dworku ptaszki śpiewają. Ciepło, bo dwadzieścia stopni jest. Czy tam dwadzieścia jeden. Naprawdę bardzo ciepło. Wczoraj było też idealnie dwadzieścia stopni. dziewiętnaście. Idealnie na śmigusa dymgusa. <sighs> Możecie dać w komentarzach, czy tam komuś zboczyliście mordę. O, tam na górce, gdzie mam oczywiście moją palmę, która już była wcześniej, ale możecie się pochwalić w komentarzach, czy obejrzeliście poprzedni odcinek, czy nie poprzedni, ten jeszcze kolejniejszy. W ogóle wam muszę pokazać, jak się to zmieniło. Właśnie te szklane tutaj łączniki, powiedzmy. No i posadzimy sobie małe drzewko gdzieś tu. Kliknąłem mączkę kostną, nieważne. Więc no, więc no. Pokażę wam, jak to się zmieniło. Oczywiście tutaj szkła są zielone. Dobudowałem trochę. Niedużo, ale jednak dobudowałem. I możecie ocenić.
To będzie oczywiście pełno detali, takie kwiatki wystające doniczki, coś w stylu nowoczesnym. W ogóle tutaj też takie nowoczesne pomieszczenie planuję zbudować. Coś ala nowoczesny dom, czy cokolwiek. Ej! Już ta strefa zyskała według mnie dużo detali, jeszcze te liany, klimacik jest według mnie. Ponieważ były Wielkanoc, zajączki wielkanocne, to my sobie zjemy marcheweczkę. Teraz tak. Ustawimy sobie mini kolorowe jajka w takim gniazdku. Może tutaj będzie fajnie przy kurczaczku. Pyk. <clears throat> Także ten. Także ten, rozumiecie? Czemu mam się tak to z... Ja pierdzielę, czemu tak laguje? Halo, już. Wyżej, że... A, wschód słońca. Ej, ej. Dobra, tutaj tak powiedzmy damy jajeczka. Coś, co ma symbolizować jajka, te bloczki oczywiście. I zaraz sobie zaczniemy budowę wielkanocnego baranka i wielkanocnego zająca. <clears throat> Więc wiecie, całą świetną koncepcję, żeby zrobić popękane jajko, z którego będzie wychodzić ten króliczek. Patrzcie, jak na granicy strefy. Czyli dobra, powiedzmy pyk, pyk. No i dobra, jeszcze jakieś fragmenty skorupki damy. <clears throat> No i no i no i powiedzmy, że tutaj będzie sobie wychodził zajączek. Takiemu białe łapy damy. I będzie sobie tak stał.
Ale się wystraszyłem. Coś mi tak butelką. Coś mi tak butelka strzeliła. To był napój gazowany, wiadomo. <clears throat> Święta. Święta na grubo. Więc oczywiście... Pokaż mi, jak to wygląda. Stoi w tamtą stronę, no nie? No. <clears throat> Oczywiście taki ogonek na zająca przystało. I teraz tak. Czy to będzie jego głowa? No nie, to... To by była szyja, wydaje mi się. Tak by gdzieś były uszy, no nie? Kurde. A więc no, mamy króliczka. Trochę to wygląda, jakby on zniszczył to jajko. Proszę ocenić, myślę, że mi wyszedł naprawdę uroczo. Yy, zrobiłbym go o wiele lepiej, ale ograniczało mnie miejsce. Więc jak na takie wymiary, to myślę, że naprawdę świetny króliczek. To oczywiście yy, wąsy ma sugerować. No i tak, teraz się zajmiemy barankiem wielkanocnym. Wesołego Alleluja dokładnie wam życie, życzę. Może tutaj damy taki napis, co? No i baranka postawimy tutaj. Chociaż... Tak. Nie, podlecę. Podlecę, muszę się zastanowić, gdzie, co i jak. Hmm. No, wychodzi na to, że tu. Więc oczywiście zaczynamy budować. Taki leżący baranek. Więc no, <clears throat> myślę, że odcinek naprawdę spoko.
Mm, wiecie co? Zauważyłem, że nie ma sensu tego przecież wypełniać. Po prostu tak zrobimy. I gdzie on się będzie patrzeć? W tamtą stronę. Tam sobie zrobimy szyję. Oczywiście baranka. Dobra. Zacznijmy tu. Jakieś tam kurde trąby słyszę. <clears throat> Dobra, coś ewidentnie zaczyna tutaj, jak widzicie, powstawać. Ewidentnie tak. O nie! To bardziej jak krowa wygląda. Później zmienimy. <clears throat> No. Można ewentualnie tak. To jest gra. <clears throat> Dobra. Ja tutaj zbuduję kurczaczka. I, <clears throat> i kończę ten odcinek. Pyk, pyk. Pyk, pyk.
I pyk. No i cóż. Zostawiam was z takim napisem. Uwaga, uwaga, to będzie więcej drzew. Uwaga, uwaga, alleluja. Alleluja wam. Ja sobie tutaj poustawiam kwiateczki, żeby wiadomo, fajnie wyglądało, bo Wielkanoc i w ogóle. No i cześć. Cześć. W kolejnym odcinku strefa będzie już na maksa skończona i zrobię tylko króciutki taki pokaz.